Natomiast to, co jest istotne i to, co się dzieje w tym roku, to jest rozbudowa o kilka klas budynku dydaktycznego Zespołu Szkół nr 3. Tam prace są już takie zaawansowane, podciągnięte pod dach, tam się już wszystko dzieje zgodnie z terminem. Jak już zostaną ukończone te prace takie zewnętrzne, wszystkie mury już będą stały tam, gdzie trzeba, stolarka okienna, wtedy będzie można przystąpić do prac wykończeniowych wewnątrz tego budynku i myślę, że już w przyszłym roku szkolnym społeczność szkolna będzie się cieszyć z nowych pomieszczeń, które są szkole niezbędne, bo w tej chwili tak się złożyło, że ta szkoła jest szkołą największą w powiecie łukowskim, posiada najwięcej uczniów, dlatego też trzeba było wyjść naprzeciw i te warunki do nauczania zdecydowanie poprawić. Natomiast jeśli jesteśmy przy oświacie, to również postanowiliśmy zmienić dach na budynku internatu przy szkole w Adamowie, którą na powrót przejęliśmy pod skrzydła powiatu łukowskiego i tam przy okazji remontu dachu zostanie wymieniona również elewacja na tym budynku. W dzisiejszym stanie ten budynek nie jest wizytówką ani Adamowa, ani powiatu łukowskiego, natomiast będzie to początek inwestycji, jeśli chodzi o edukację w miejscowości Adamów, ponieważ na lata przyszłe planujemy jeszcze dokonać remontu i termomodernizacji głównego budynku dydaktycznego. Tam również chyba zajdzie potrzeba wymiany dachu, na pewno docieplenia, wymienienia stolarki okiennej, wykonania tak zwanej pełnej termomodernizacji. Oczywiście jesteśmy teraz na etapie projektowania, szukania właśnie projektanta. Być może już nowa pani dyrektor, która energicznie przystąpiła do pracy, już tego projektanta znalazła. Zatem być może, jeśli uda się znaleźć jeszcze fundusze na ten cel, te prace rozpoczną się jeszcze w przyszłym roku.